Honorowa odznaka Gryfa Zachodniopomorskiego jest bardzo ważnym odznaczeniem. Świadczy o tym, że województwo docenia ludzi, którzy robią dobre i pożyteczne rzeczy dla regionu.
Uroczystości nadania naszego największego, najwyższego odznaczenia Gryfa Zachodniopomorskiego. Miałem okazję członkom wspierającym i wolontariuszom Stowarzyszenia Serce, działające na rzecz poszkodowanych, niepełnosprawnych dzieci i młodzieży, wręczyć właśnie, podziękować im za to, co robią na co dzień.
Działacze społeczni, którzy robią na rzecz dzieci i młodzieży niepełnosprawnej, zostali oznaczeni przez wojewodę zachodniopomorskiego srebrnymi gryfami zasługi.
Podczas przyznawania nagrody brane jest pod uwagę zaangażowanie w działalność. Odznakę Gryfa Zachodniopomorskiego otrzymało między innymi Stowarzyszenie Serce Pomocy Dzieciom i Młodzieży Niepełnosprawnej i Poszkodowanej w Wypadkach Drogowych. Prezes stowarzyszenia przyznaje, że w dzisiejszych czasach trudno o bezinteresowne osoby, które chciałyby w działalności pomóc.
Fundacja zajmuje się pomocą prawną, rehabilitacją, turnusami rehabilitacyjnymi, dojście do specjalistów, bo jest w obecnej sytuacji bardzo ciężko dojść do specjalistów. My mamy swoich oddanych specjalistów i profesorów, że nie ma problemu, zawsze mogą na mnie liczyć, dostęp zawsze mają.
Fundacja liczy kilkaset osób w różnych miejscowościach w regionie. Osoby te ciężko pracują z niepełnosprawnymi, aby pomóc im wrócić do zdrowia.
dwieście osób mamy w Szczecinie, sto osób mamy w Białogardzie, pięćdziesiąt osób w Goleniowie, pięćdziesiąt w Świnoujściu. My patrzymy na jakość pracy, a nie na ilość członków. Bo ilość członków to nie, to nie jest to, co by się chciało zrobić dla niepełnosprawności. Pięć lat temu mieliśmy dziecko niepełnosprawne na wózku, które obecnie chodzi.
Stowarzyszenie wychodzi często też dla takich trudnych przypadków. To są nie tylko proste, znaczy proste działania związane z rehabilitacją czy pomocą medyczną, ale też i pomoc taka, taka zwykła, normalna, ludzka.
Honorowa odznaka może być srebrna lub złota. Złotą można otrzymać dopiero, gdy najpierw zostanie się docenionym srebrną odznaką. Jednak tak naprawdę w tym wszystkim liczy się gest docenienia często charytatywnej i trudnej pracy na rzecz innych osób.